Witaj w medytacji na sen. Sen ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie, wygląd czy nawet układ odpornościowy. Gdy jesteśmy wyspani, jesteśmy bardziej kreatywni, efektywni i lepiej przyswajamy informacje. Sen to zdrowie. W tej medytacji pomogę Ci wejść w głęboki i odprężający sen. A teraz zaczynamy. Połóż się wygodnie, weź głębszy wdech i długi, relaksujący wydech. To całkowicie normalne, że Twój zajęty umysł nie pomaga Ci w zaśnięciu. Nadmiar myśli w Twojej głowie powoduje dużo napięć, a każda myśl domaga się Twojej uwagi. Więc teraz po prostu daj im w pełni swoją uważną obecność. Twoje wszystkie zmartwienia, niepokoje, zobacz je w pełni. Przyjrzyj się z ciekawością temu, co przeszkadza Ci zasnąć i w pełni się zrelaksować. Przyjrzyj się danej myśli i praktykuj przez chwilę odpuszczenie. Możesz powiedzieć do tej myśli: w porządku, widzę Cię. Oddychaj. Relaksuj się w tym, co jest. Odpuszczaj. Pozwalaj być sobie w tym, co jest.
Nie staraj się jakoś na siłę pozbywać danej myśli i zmieniać swój stan. Uznaj to, co jest. Taka jest teraz rzeczywistość. Pozwól każdej myśli pobyć świadomie z tobą i rozluźniaj się w niej. Jeżeli pojawi się kolejna stresująca myśl, po prostu ją zauważ i bądź z nią wraz z każdym kolejnym oddechem. Rozluźniaj się z każdym wydechem. Zauważ, jak zmieniają się Twoje myśli. Do żadnej się nie przywiązuj. Dzięki temu oczyszczasz swój umysł. Może zauważysz, że Twój oddech się wydłuża. To bardzo dobry objaw, lecz nie przywiązuj się do tego. Może Twoje ciało i umysł z utęsknieniem czekają na chwilę odpuszczenia i relaksu.
Poczuj teraz miękką i puszystą poduszkę pod swoją głową. Być może właśnie teraz na takiej leżysz. A jeżeli nie, to wyobraź sobie bardzo miękką i wygodną poduszkę pod swoją głową. Bardzo miłą i przyjemną w dotyku. Poczuj, jak przyjemnie leży Ci się na tej poduszce. Jak delikatnie podtrzymuje Twoją głowę albo policzek i możesz w pełni się zrelaksować. Poczuj też miękką i puszystą kołdrę lub koc, który Cię przykrywa. Poczuj, że jest Ci ciepło i przytulnie.
Poczuj pod spodem podłoże, które miękko Cię podtrzymuje. Pozwól rozluźnić się całemu swojemu ciału. Sprawdź, czy możesz rozluźnić niepotrzebne napięcia z ciała. Delikatnie i łagodnie zeskanuj swoje ciało i puszczaj niepotrzebne Ci już napięcia wraz z każdym wydechem. Spokojny wdech i relaksujący wydech. Być może poczujesz się jak małe dziecko, któremu sen przychodzi niezwykle prosto i łagodnie. Pozwól sobie poczuć się jak utulone do snu dziecko. Jak oddech delikatnie porusza Twoim ciałem. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twój brzuch przy każdym wdechu, jak Twój brzuch opada na wydechu.
Pobądź po prostu ze swoim oddechem, a gdy pojawia się jakaś myśl, kieruj uwagę z powrotem na swój oddech. A teraz pozwól już zaniknąć mojemu głosowi i pobądź dalej ze swoim oddechem, z Twoim przyjacielem oddechem. Dziękuję Ci za wspólną medytację. Dobrej nocy.